Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku wycinka. Zaraz spuszczamy tamtą suszkę. I spierdzielamy na bok. Pilarz już tam tnie. No niech tnie to szybciej, bo film będzie za długi. Dawajcie, to się nagrywa! To się kameruje, Filip! No nie. Piła zdechła. No. Dobra, może włączę, jak już będzie trochę leciało. Dobra. Jest akcja, rusza się pomału. Mocniej! Ciągnąć!
No nic nie idzie jeszcze!
I dawaj, dawajcie, kurwa, idzie! Strzela, strzela, idzie!
Pierdalamy!
Ciąg, ciąg, ciąg! Spierdalamy! Jebudu!
Kurwa, ale weszło! Od razu, od razu! Spierdalamy, spierdalamy!
<laughs> No. Widzimy się w kolejnym materiale. Na razie.